Górnik Zabrze efektownie wygrywa w Śląskim Klasyku, a Korona Kielce rośnie z kolejki na kolejkę. Czy Motor i G K S w drugim sezonie występów w Ekstraklasie będą drżeć o utrzymanie? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na błyskawiczne podsumowanie okrojonej soboty z szóstą kolejką P K O Bank Polski Ekstraklasy. Z racji tego, że starcie Lecha Poznań z Rakowem Częstochowa zostało przełożone, wczoraj graliśmy jedynie w Kielcach, a także w Zabrzu. Gospodarze obu rywalizacji wygrali w efektownym stylu, natomiast w drużynie gości może zapalić się pewien alarm w kontekście walki o utrzymanie. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy oczywiście chronologicznie. Dopiero o siedemnastej trzydzieści odbyło się pierwsze spotkanie ze względu na to, że harmonogram godzinowy także został poniekąd dostosowany do tego, jakie mamy warunki w szóstej kolejce, ponieważ spotkań jest właściwie zdecydowanie mniej, no bo dwie na dziewięć rywalizacji przełożone to jest jednak spory ubytek i właściwie liczba dwóch spotkań w ciągu jednego dnia jest w ten weekend maksymalna. Jeśli chodzi o dziś, to także są dwie rywalizacje, a jutro mamy jedną na zamknięcie tej kolejki zagra jej lider, ponieważ Górnik Zabrze mimo zwycięstwa awansował na drugie miejsce, o czym jeszcze powiem, a więc zaczynamy chronologicznie, tak jak wskazałem, od spotkania Korony Kielce z Motorem Lublin. W mojej opinii te ekipy dotąd zmagały się z dość nierówną formą, jeśli chodzi o początek sezonu, bo miały po jednym zwycięstwie. Tutaj mieliśmy przede wszystkim wątpliwości w kontekście Motoru, bo w Koronie Kielce była taka tendencja raczej wzrostowa, przede wszystkim po bardzo efektownie wygranych derbach przeciwko Radomiakowi, aż trzy do zera w minionej kolejce, także taki mecz, który mi się bardzo podobał, szczerze mówiąc, w Poznaniu, kiedy to Korona miała określony plan, no i na początek tego spotkania z Motorem też z pewnością Jacek Zieliński tutaj strategię miał przygotowaną, no bo Korona zdecydowanie lepiej weszła w to spotkanie, miała sporo okazji, no i ponownie taką postacią pierwszoplanową w mojej opinii był Dawid Błanik, który w jednej akcji wziął na siebie ciężar gry, następnie dostał piłkę zwrotną od Nono i próbował przerzucić Ivana Brkicia, który mimo porażki Motoru Lublin zaprezentował się w mojej opinii całkiem przyzwoicie, obronił ten strzał, następnie jeszcze musiał interweniować obrońca po tym, jak zawodnik Korony Kielce próbował ten strzał dobijać. Właściwie była to taka akcja ratunkowa w ostatniej chwili. Piłka została wybita, no i w okolicach pierwszego kwadransa właściwie mogliśmy mieć już dwa albo trzy do zera na Exbud Arenie. Kolejne sytuacje mieli zawodnicy Korony Kielce. Makl uderzał z dystansu, właściwie była to bardzo podobna próba jak Dawida Błanika jeszcze chwilę wcześniej, a jeśli chodzi o Motor, no to Ivo Rodriguez miał taką sytuację, kiedy oddawał dwa strzały, jeszcze tam Damian Sylwestrzak nam się w to wszystko wmieszał, więc nie mógł zostać ten gol uznany, gdyby on padł. No i też mieliśmy taką bardzo ciekawą sytuację, no bo mieliśmy rzut sędziowski w polu karnym, a naturalnie w polu karnym drużyny broniącej jest on przyznawany dla bramkarza, także możemy powiedzieć, że poniekąd Motor został poszkodowany przez niesprawiedliwość przepisów. To jest taka sytuacja szkoleniowa, którą możemy wskazywać jako no, niesprawiedliwość w futbolu. W mojej opinii no, nie jest to jedyny przepis, który nas do takiej sytuacji sprowadza, no ale jednak jakoś to musi funkcjonować. No i w tym przypadku mamy taki, powiedzmy, pomost, o tym dużo mówię, ponieważ na boisku w pierwszej połowie mimo groźnych sytuacji Korony raczej wiele się nie działo. Jeśli chodzi o taką sytuację, która tutaj może rzuciła nam się w oczy, no to jest ten gołąb, który się na placu gry pojawił, zaczął padać także deszcz, natomiast bardzo blisko strzelenia przepięknej bramki był Wiktor Długosz, który ogólnie w tym spotkaniu mi bardzo imponował. Był taki strzał zewniakiem, bardzo blisko lewego słupka bramki Brkicia, jeszcze Dawid Błanik miał jedną sytuację, natomiast do szatni drużyny schodziły przy bezbramkowym remisie, po tym jak fenomenalną sytuację zmarnował Karol Czubak, ponownie Ivo Rodriguez popracował na lewym skrzydle, natomiast zawodnik, który w minionej kampanii, właściwie w rundzie jesiennej błyszczał w barwach Arki Gdynia, musi taką piłkę do bramki posyłać, to jest w mojej opinii sytuacja stuprocentowa, biorąc pod uwagę, jak wysokie umiejętności ten zawodnik nam zresztą w tym sezonie Ekstraklasy także już zdołał pokazać. Jeśli chodzi o początek drugiej połowy, no to możemy powiedzieć, że ta szala wreszcie przelała się na korzyść Korony Kielce, bo była to drużyna zdecydowanie bardziej konkretna, a więc już na samym jej początku też swoją drogą fenomenalna akcja na prawej stronie, następnie mamy dogranie do Matuszewskiego, który też przełożył przeciwnika, a następnie oddaje fenomenalne uderzenie przy dalszym słupku, piłka zmierza, właściwie się od niego odbija i pokonuje Brkicia, który już z tym uderzeniem sobie absolutnie nie mógł poradzić. Jeśli chodzi o to, co dzieje się chwilę później, to Korona Kielce zadaje kolejny cios, tym razem Wiktor Długosz, po prostu absolutnie akcja przebojowa z prawej strony, to był taki zwód, powiedzmy, może bardziej piłkę wypuszczona po prostu obok przeciwnika, a Długosz obiegający z drugiej strony, który ten zawodnik stosuje wielokrotnie w spotkaniach Ekstraklasy. W tym meczu nawet kilka takich naliczyłem, bodajże cztery albo pięć, bo akurat sobie to upatrzyłem, no niebywale imponujący jest Długosz, kiedy wykonuje takie zagranie, a następnie zagrywa on piłkę, no i co się tutaj dzieje, no to też rzuciło się w oczy bardzo wielu obserwatorów, a więc Bright Ede nieco mija się z piłką. Dla mnie jest to kompletnie niewytłumaczalne zachowanie. Nie wiem, czy Kozioł zaskoczył tego zawodnika, o którym to w minionym tygodniu mówiło się, że jeśli chodzi o jego przenosiny do Strasburga, konkretnie tutaj powiedzmy docelowo do grupy z Chelsea, czy to do Benfiki, no to w tym momencie rozmowy są wstrzymane. Oczywiście mówiło się o rekordzie Ekstraklasy, wydawało się, że on zostanie pobity, a przypomnę, że była to transakcja z udziałem Rakowa Częstochowa i Ante Crnaca. W kontekście Ede miało być to dwanaście milionów euro, co jest tutaj kwotą, możemy powiedzieć, galaktyczną, biorąc pod uwagę chociażby warunki, na których najpewniej Jan Ziółkowski opuści Legię Warszawa, natomiast Sebastian Staszewski podał, że cały czas w grze ma być włoski klub, a także Manchester United, no i ta kwota ma być nieco bardziej zrelatywizowana, to miało być osiem i pół miliona euro, natomiast każdy kolejny występ Brighta Ede nieco, można powiedzieć, że tutaj obnaża takie braki tego zawodnika. W pierwszej połowie też był taki pojedynek fizyczny, mi się przypomina, w polu karnym, tam troszkę niefrasobliwość akurat kolegi Brighta Ede, a następnie interweniował ten zawodnik fizycznie, no i wówczas niektórzy tutaj domagali się rzutu karnego dla Korony Kielce. Dla mnie to by była przesada, natomiast ogólnie wiemy, że Ede gra w bardzo ryzykowny sposób. Czy jest to pozytyw, no to być może Tak, tutaj biorąc pod uwagę rozwój tego zawodnika, natomiast na obecne realia w barwach Motoru Lublin, no to zdecydowanie to nie pomaga, chociaż wiele sytuacji Ede uratował, tak no w tej zachował się po prostu fatalnie i Antonin pokonuje tutaj bezradnego Brkicia w sytuacji sam na sam, też piłka odbita od słupka, więc Korona Kielce jak najbardziej zasłużenie tutaj zadaje dwa ciosy i wygrywa to spotkanie. Jeśli chodzi o drugą połowę, no to Motor Lublin w pewnym momencie po prostu przejął zupełną kontrolę nad piłką, natomiast bardzo niewiele z tego wynikało. Jeżeli tutaj mielibyśmy sprowadzić do takich bardzo konkretnych sytuacji, no to przede wszystkim ta Czubaka, też Ivo Rodriguez na początku, ja o tych sytuacjach mówiłem, natomiast w drugiej połowie w mojej opinii takich konkretów brakowało i tutaj mógł zachować czyste konto Xavier Dziekoński w tym spotkaniu. Jeśli chodzi o Koronę, no to jest to drużyna, która jak najbardziej nam rośnie na początku tej kampanii, bo w ostatnich czterech meczach podopieczni Jacka Zielińskiego nie przegrali, no i ponownie zagrali oni w taki sposób, możemy powiedzieć, bardzo zorganizowany w drugiej części, przede wszystkim taki reaktywny. Tutaj czekali na to, co zrobi Motor Lublin, no ale Duma Koziego Grodu wiele zrobić nie zdołała. No i tutaj Mateusz Stolarski ma z pewnością powody do zmartwień, no bo jak sezon zaczął się od, w mojej opinii, naprawdę bardzo przyzwoitego spotkania przeciwko Arce Gdynia, tak te kolejne starcia tutaj mogą budzić pewien niepokój, przede wszystkim jeśli chodzi o tą linię ofensywną, no bo chociażby w tym starciu z Piastem Gliwice, no to obaj trenerzy mogli ewentualnie tutaj wargi przygryzać, no a jeśli chodzi o drużynę Jacka Zielińskiego, no to jest tylko osiem punktów powiedzmy po sześciu spotkaniach tej kampanii, natomiast te perspektywy, tak jak wskazałem, są jak najbardziej pozytywne, no bo ostatnie cztery spotkania, no to są dwa zwycięstwa i dwa remisy i przede wszystkim Ex-But Arena tutaj powiedzmy staje się takim bardzo mocnym terenem, na którym to Korona wygrała ostatnie dwa spotkania ogólnie. W tym roku perspektywy były jak najbardziej pozytywne już przed tym spotkaniem, bo to było aż dwadzieścia dwa zgromadzone oczka, no i Korona Kielce przede wszystkim w rundzie wiosennej, no ale teraz powiedzmy mamy takie przedłużenie, mimo że chwilę trwała taka początkowo sezonowa zadyszka, jak najbardziej to kontynuuje. Jest to ekipa, na którą ja bym patrzył w tych kolejnych kolejkach P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, no bo tutaj jest na co, biorąc pod uwagę to chociażby jak grają Dawid Błanik czy Wiktor Długosz. Ale przejdźmy już do dania głównego, a więc do klubu, którego koszulkę mam na sobie i też stadion tego klubu został we wczorajszy wieczór wypełniony. W tym momencie widzicie to dwadzieścia osiem tysięcy dwieście trzydzieści sześć widzów, to niesamowita wartość, biorąc pod uwagę to jeszcze jak kilka lat temu chociażby tutaj perspektywy Górnika Zabrze wyglądały, natomiast teraz także ze względu na kibiców gości, chociaż akurat nie obawiam się o to, że gdyby kibice Górnika mieli ten stadion zapełnić, to uważam, że także by to zrobili, natomiast kibice G K S-u także w bardzo okazały sposób wczoraj uczcili Śląski Klasyk, a więc mieliśmy do czynienia z takim trzecim po powrocie G K S-u Katowice po wielu latach do P K O Bank Polski Ekstraklasy. Mi się od razu to spotkanie właściwie powiedzmy sprzed jedenastu miesięcy przypomniało, bo ono miało miejsce dwudziestego pierwszego września, o tym jeszcze powiem później, jeśli nie zapomnę. Natomiast od początku tego spotkania to Górnik Zabrze stwarzał sobie groźniejsze sytuacje, chociaż akurat G K S jeszcze w ciągu tych pierwszych dziesięciu minut wyglądał konkurencyjnie. Było takie świetne podanie Bartosza Nowaka do Adriana Błąda, tam się poślizgnął najpewniej skrzydłowy G K S-u Katowice. Gdyby nie to, to byłaby naprawdę bardzo groźna szansa. Natomiast ogólnie dośrodkowania tutaj zdominowały nam początek tej rywalizacji. Oczywiście na skrzydłach Górnika wystąpili Usman Sow i Taofik Ismaili. To były takie powiedzmy postaci pierwszoplanowe. Oni powiedzmy najwięcej tutaj działali w barwach Górnika. Czy oni byli najbardziej wydajni w swoich poczynaniach, to tutaj bym wątpił. Jeśli chodzi o początek tego spotkania, to uderzał Ismail, a chwilę później Sonder Lisyt i naprawdę fenomenalną interwencją popisał się Dawid Kudła pod bramką Marcela Łubika. Już w kolejnych fazach raczej działo się wiele. Górnik był bardzo aktywny przede wszystkim z prawej strony. Tutaj przed przerwą mieliśmy taką dość dziwną sytuację. Tam G K S był troszkę zdezorganizowany, stracił piłkę Łukasiak. Następnie mieliśmy w mojej opinii do czynienia tutaj z taką tanią symulką w polu karnym, ale mogliśmy się zastanawiać, czy istotnie nie doszło tam do przewinienia, ale Górnik wreszcie wyszedł na prowadzenie i to było jak najbardziej tutaj zasłużone zmaterializowanie tej przewagi, która miała miejsce powiedzmy już taka zdecydowana od momentu, w którym to upłynęło nam pół godziny gry, a więc Patryk Hellebrand oddaje uderzenie z dystansu, no i jest to taka próba, o której mówił przed spotkaniem Michał Gaszparik, chociaż akurat mówiliśmy bardziej o takich uderzeniach z nieco większego dystansu, ale tutaj też on był pokaźny właściwie, biorąc pod uwagę to, jak ustawieni byli piłkarze G K S-u, a więc w takim gąszczu przyłożył piłkarz Górnika Zabrze przy bliższym rogu i mieliśmy jeden do zera. Co ciekawe, siedem z ostatnich ośmiu goli zdobył lewą nogą jeszcze wówczas, także jest to bardzo ciekawa statystyka. Gaszparik mówił, że jeżeli rywal broni, tutaj cytując może nawet boksu bardzo szczelnie, oczywiście nawiązując do pola karnego, to takie próby należy podejmować. No i tutaj Hellebrand wykorzystał to w sposób wzorowy. Ja sobie jeszcze przypominam, powiedzmy w połowie właściwie zeszłego sezonu, bo to było spotkanie z Motorem Lublin wygrane bardzo wysoko cztery do zera, to Jan Urban na konferencji pomeczowej, w której ja brałem udział, mówił, że Hellebrand miał takie uderzenie z dystansu jak Jan Urban tutaj, tak bardzo prześmiewczo, i wówczas Hellebrand trafił z dystansu, także tutaj widocznie jakieś takie spore treningi zostały poczynione w tym aspekcie, zresztą podobnie jak w przypadku Damiana Rasaka, ci pomocnicy Górnika niesamowicie rosną. Postawa podopiecznych Gaszparika na początku tego sezonu może być budująca, mimo tego, że często wyniki nie towarzyszyły temu pozytywne, tak ostatnie dwa spotkania zostały wygrane w sposób bardzo widowiskowy. Akurat tutaj przed przerwą mieliśmy taki bardziej chaotyczny moment, no żadna z drużyn nie umiała się utrzymać przy piłce, jeszcze ucierpiał Erik Janża i do szatni zawodnicy schodzili przy jednobramkowym prowadzeniu Górnika. Też Arkadiusz Jędrych mówił w bardzo ciekawy sposób, że tutaj G K S zrealizował plan na pierwszą połowę, także widocznie nie mógł być on zbyt optymistyczny, jeśli chodzi o Rafała Góraka, a początek drugiej połowy był dla G K S-u jeszcze gorszy, kiedy tutaj wydawało się, że mogą oni w jakiś sposób odpowiedzieć, no bo linia ofensywna była bardzo mało aktywna, jeśli chodzi tutaj o Nowaka, no to poza tym podaniem, które wskazałem, nie działo się wiele. Podobnie możemy wskazać w przypadku Adama Zelaka, który wiemy, że tutaj wrócił ostatnio do G K S-u i ta ofensywa miała działać w kompletnie inny sposób, natomiast działała ofensywa Górnika Zabrze. Usman Sow był takim bohaterem, który tutaj Bardzo wiele prób podejmował, no to jego uderzenia, dwa właściwie niecelne po dograniu z lewej strony. Najpierw Ambrosza, następnie Erika Janży, no to mogły o pomstę do nieba wołać, no bo tutaj są chociażby jedną bramkę z tych setek, właściwie druga to była taka już powiedzmy patelnia. Ta pierwsza też bardzo dogodna mieć powinien, natomiast Ambroż się nie zatrzymał i dograł piłkę do Sondre Liseta, ten zawodnik, który przez Jana Urbana był wystawiany w roli pomocnika i to jeszcze takiego powiedzmy półdefensywnego, a teraz gra w roli dziewiątki i pokonał Dawida Kudłę, zrobił to jak rasowa dziewiątka i potwierdził, że tutaj w tym ustawieniu Michała Gaszparika może pełnić taką rolę. G K S Katowice był raczej nieobecny, następnie były jeszcze te sytuacje Soła, no i wreszcie mieliśmy taki moment krytyczny dla G K S-u Katowice. Kompletnie rozsypała się wówczas już defensywa podopiecznych Rafała Góraka, więc Martin Kusk zagrywa kompletnie nie kontrolując tego, gdzie jest Dawid Kudła, no i mamy jedną z najbardziej kuriozalnych bramek bieżącej kampanii P K O Bank Polski Ekstraklasy, a więc trafienie samobójcze zawodnika z Estonii. Jeśli chodzi o G K S, no to kompletnie tutaj zabrakło jakiejkolwiek inicjatywy w tych kolejnych fragmentach. Na boisku pojawił się Lukas Podolski akurat w szeregach Górnika Zabrze, oddał takie mocne uderzenie z dystansu. Ogólnie Podolski w tym spotkaniu, który wracał po chorobie, bo nie było go przed tygodniem w Szczecinie, kiedy to Górnik wygrał także trzy do zera, wykazywał się sporą inicjatywą. Natomiast jeśli chodzi o G K S, no to groźne sytuacje nastąpiły dopiero w końcówce tego spotkania, kiedy to mieliśmy dwa groźne strzały, oba zatrzymały się na poprzeczce. Najpierw Martin Kusk, a następnie rezerwowy Gruszkowski, ale ostatecznie G K S Katowice kończy z zerem z przodu. Jest to takie alarmujące zdecydowanie tutaj dla podopiecznych Rafała Góraka, którzy przed tygodniem pokonali w bardzo widowiskowym stylu Arkę Gdynia. Wydawało się, że będzie to jakieś przełamanie, no i tutaj możemy odwołać się do tego spotkania sprzed roku, sprzed jedenastu miesięcy, tak jak wskazałem, a więc Górnik wówczas także na własnym stadionie wygrał z G K S-em Katowice trzy do zera, no ale teraz klimat jest zupełnie inny, no i tutaj czarne chmury w tym momencie wiszą nad Rafałem Górakiem, także patrzymy sobie jeszcze na sam koniec na tabelę. G K S Katowice w tym momencie spadł do strefy spadkowej, jeśli chodzi o Motor, no to jest to ledwie jedna pozycja wyżej, za nimi jest oczywiście Lechia Gdańsk, która tutaj cały czas ma punkty ujemne. Już dziś ona zagra w derbach Trójmiasta, także to będzie najpewniej wielkie spotkanie przeciwko A C. Natomiast patrząc w drugą stronę, to mamy tą Koronę Kielce, o której tutaj mówiłem, z ośmioma punktami, a także drużynę Górnika Zabrze na pozycji wicelidera i tutaj perspektywy są jak najbardziej optymistyczne, natomiast jeśli chodzi o lidera, to on wejdzie do gry w poniedziałek i ja się nie mogę spotkania Wisły Płock z Zagłębiem Lubin doczekać. Ja spadam oglądać spotkanie Levante przeciwko F C Barcelonie. Akurat nagrywam ten materiał na gorąco po spotkaniu Górnika Zabrza, więc w przerwie rywalizacji w ramach drugiej kolejki La Liga i Sport. Natomiast już tutaj wracając do P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, to dajcie bardzo proszę znać w komentarzu, czy chcielibyście obejrzeć podsumowanie po poniedziałkowym spotkaniu między Wisłą Płock a Zagłębiem Lubin, bo ja nie ukrywam, tak jak mówiłem już w tym filmie, na to spotkanie czekam przede wszystkim w kontekście piłkarzy Mariusza Misiury, chociaż Zagłębie w ostatniej kolejce też nam spore show dało. Życzę Wam miłej niedzieli, do zobaczenia jutro. Cześć!